No, fasolko! Zaraz coś rozwalę, no. Niby taka cukierkowa gra, człowieku, ja mam ochotę wejść tam i dusić te fasolki. No, zaraz tam wejdę do tego monitora, jak ty się nie ogarniesz, fasola. Ja pierdolę. Ale wstyd. Ale wstyd. Ja dłużej mam ekran respienia się niż w ogóle e, gry, nie? Zajebista mapa. Przecudowna.
No widzisz.
Pierdolę, to nie gram w to. Dobra, chłopaki.